Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Mam przyjemność olbrzymią otworzyć pierwszą inwestycję Sławskiego Centrum Kultury i Wypoczynku. Bardzo proszę, żebyście Państwo nie podpadali tu. Inwestycja, która pewnie niejednemu sen z oczu ściągnęła, w szczególności mi i pewnie panu skarbnikowi również. Chciałam tutaj w tym miejscu serdecznie podziękować właśnie tej osobie, panu skarbnikowi, ponieważ bardzo wiele też tutaj zaangażował się, bardzo wiele rad udzielał. I nie ukrywam też panu Cezaremu Masłowskiemu, który również wiele rzeczy mi powiedział, co zrobić, jak zrobić, żeby było lepiej. Inwestycja sama, sam Wake Park kosztował 509 tysięcy złotych. Wykonawcą był pan Mirosław Kmiecik, Gospodarstwo Rybackie Sława. Natomiast do inwestycji jeszcze trzeba doliczyć 50 tysięcy złotych za przeszkody oraz za sprzęt, który jest w wypożyczalni. Dzisiaj oddajemy już do użytku cały wake z wyposażeniem, z przeszkodami, które wczoraj jeszcze były montowane. I mam nadzieję, panie Cezary, że będzie się panu tutaj dobrze pracowało. Po przecięciu wstążki odbędzie się pokaz krótki pana Łukasza Stokowskiego, który będzie tutaj też pracował na tym wyciągu. I do przecięcia wstążeczki zapraszam oczywiście pana burmistrza, który współfinansował inwestycję, oraz pana Mirosława Kmiecika jako wykonawcę.
Gromkie oklaski!
Drodzy Państwo,
Otwarcie takiego wspaniałego urządzenia infrastruktury turystycznej jest dla nas niecodziennym zjawiskiem, choć powiedzieliśmy sobie, kiedyś i ustaliliśmy tak, że co roku to musi być coś prezentowane w Sławie nowego. Musimy dbać o promocję Sławy w takim stopniu, żeby wszyscy, którzy do nas przyjeżdżają, mieli na czym oko zawiesić. W tym roku jest wake, ale sądzę, że po wake'u będzie infrastruktura noclegowa, będzie dalej linia brzegowa wykonywana. Mamy planów co niemiara, na pewno pieniędzy jest mniej, ale taką cichą nadzieję mam, że fundusze europejskie też pozwolą nam na to, żeby w Sławie było coraz przyjemniej, cieplej może nie będzie, ale jeżeli chodzi o infrastrukturę, to ciekawiej. Walka o klienta jest tak duża, że wszyscy, którzy tu są zgromadzeni, wiedzą doskonale, że w Sławie pojawi się zawsze klient, turysta, mieszkaniec także zaciekawiony czymś, co będzie czymś nowym w działalności turystycznym choćby naszego i ośrodka, i naszej gminy. Ja tutaj mogę z tego miejsca pogratulować i pani dyrektor Sobczak, gratuluję panu wykonawcy tej pracy, bo powiem, że po oglądnięciu projektu nie sądziłem, że to tak ładnie wyjdzie, a jeżeli jeszcze powiem, że byliśmy tutaj obecni w trakcie prób na tym urządzeniu, prób jazdy na nartach, to powiem, że wyglądało to rewelacyjnie. Dzisiaj przy tym wietrze może tak nie będzie, ale gratulując Wam wszystkim, drodzy Państwo, bo jesteśmy Sławianami, mieszkańcami gminy, możemy się poszczycić tym, że jak przyjedzie turysta do Sławy, to będzie miał autentycznie, miał możliwość takiego spędzenia ciekawszego tego weekendu czy i urlopu na terenie naszej gminy. A jest to wake, który jest naprawdę w doskonałym miejscu posadowiony. Wykonawca kiedyś powiedział, że jest to wisienka na torcie dla wszystkich wake'ów w Polsce. Dziękuję bardzo.